Już 30 listopada 2024 roku Widzew Łódź zagra z Rakowem Częstochowa. Jaki to będzie mecz, czego można się spodziewać po Rakowie, czego można spodziewać się po Widzewie? Zapraszam na analizę. Jeśli chodzi o budowanie zespołu, można uczyć się tego od Marka Papszuna, człowieka, który przyjedzie do Łodzi, który od prawie 7 lat prowadził Raków Częstochowa od niższego pułapu do tego najwyższego. To może być inspiracja dla naszego zespołu Football Elite, który ma na celu rozwijać indywidualnie zawodników w sferze mentalnej, motorycznej, żywieniowej czy technicznej. Jeśli jesteś zainteresowany wejściem na wyższy pułap, zapraszamy. A teraz już przechodzimy do analizy. Na Marka Papszuna patrzę dwojako. Uczestniczyłem w konferencji, w której przemawiał. Jego charyzma, jego osobowość, jego pewność siebie jest imponująca. Skuteczność, to jak poprowadził ludzi, jak potrafi budować zaufanie, jak spowodował, że Ivi Lopez, człowiek, który nie zna języka polskiego, średnio włada językiem angielskim, głównie operuje językiem hiszpańskim, jest w stanie uwierzyć w jego system, uwierzyć w to, że warto grać w obronie, że warto walczyć, mimo tego, że pochodzi z kraju, który słynie z tego, że kluczową ideą jest granie w piłkę, a nie skupianie się na obronie. To są imponujące rzeczy. Natomiast te, które są po drugiej stronie, to czy chcemy takiej piłki oglądać, takiej mocno defensywnej, ale no właśnie, czy Raków na pewno jest taką defensywną drużyną. Do tego warto spojrzeć na statystyki, które pokażą, czy to oko, czy taka intuicja jest faktycznie ma uzasadnienie w liczbach. No i gole stracone to jest statystyka, która jest imponująca pod kątem skuteczności, bo to tylko 7 goli. Natomiast jeśli chodzi o gole strzelone, tutaj mamy 8. miejsce, jeśli chodzi o punkty trzecie. XG, czyli te oczekiwane gole też na niższym poziomie. No drużyna, która wydaje się, że jest skuteczna, na pewno ciężko im zdobyć gola. Natomiast czy przyjemnie się tą drużynę ogląda? Jeśli chodzi o te stracone gole, to warto powiedzieć, że 11,5 XG rywali, czyli to były oczekiwane stracone gole. Drugi jest Lech Poznań, który ma 15 oczekiwanych straconych goli, więc Raków w tym temacie nie dość, że jest najlepszy, to jeszcze jest zdecydowanie najlepszy. Ofensywa No tutaj już taki lekki znak zapytania. Jeśli chodzi o sferę mentalną, powrót Iviego Lopeza po kontuzji, fantastyczny gol z rzutu wolnego. Warto powiedzieć, że Ivi Lopez miał zerwane więzadła krzyżowe, kontuzja, która teraz przytrafiła się Rodriemu, kontuzja, która wynika z wielu czynników, natomiast jednym z tych czynników jest przeciążenie, jest nieprawidłowy ruch, jest dysbalans mięśniowy, asymetria obciążeń. Jeśli chcesz uniknąć tego urazu, dbaj, rozmawiaj, dbaj o żywienie, dbaj o prewencję, dbaj o to, żeby nie mieć asymetrii. To jest mega ważne, bo no to jest kontuzja niestety długa. Ivi Lopez około roku czekał na to, żeby wrócić. No warto powiedzieć, że dość unikatowa sytuacja, że trener Dawid Szwarga był pierwszym trenerem. Zazwyczaj wiąże się to z tym, jeśli ten asystent odchodzi, no to jest konflikt pomiędzy tym trenerem głównym a tym trenerem asystentem. Natomiast to jest taki fajny, budujący przykład, że można sobie uścisnąć dłoń, powiedzieć, to jest asystent, który jest gotowy, niech on prowadzi, ja odchodzę, a później, żeby ten asystent powiedział trenerze, dużo trenerowi zawdzięczam, ja wchodzę ponownie jako asystent. To jest super, że tutaj ego nie zjadło ani jednego, ani drugiego i to w sferze mentalnej jest na pewno czymś do wyróżnienia. Podobną historię kojarzę z trenerem Mroczkowskim i z trenerem Dawidem Kroczkiem w Rzeszowie, gdzie trener Mroczkowski zarekomendował asystenta Dawida Kroczka, gdzie on tam zaczął tą swoją seniorską karierę na tym poziomie centralnym. Dzisiaj jest trenerem Cracovii z sukcesami. Zresztą serdecznie pozdrawiam i trenera Mroczkowskiego, i trenera Dawida Kroczka, którzy to oglądają. Pozdrawiam i tyle. Raków z piłką. Jak ustawiony jest Raków? 3, 4, 3. To jest układ, który jest pięknym układem. Pięknym układem do gry, ofensywnym, fajnie usposobionym. Jeśli drużyna jest nisko ustawiona, to Raków Częstochowa w ataku pozycyjnym trzeba przyznać, że dość duża ekipa w polu karnym tych dośrodkowań też szukają, gry kombinacyjnej szukają, ale to nie jest ich wybitna strona. Bardzo ważne dla Rakowa są stałe fragmenty gry, zbieranie drugiej piłki, ta walka fizyczna, ta agresja, to też potwierdzają liczby, że z sytuacji z gry tych XG jest nie za dużo. W ataku pozycyjnym Raków regularnie ustawia się w systemie 3-1-5-1. Czasami to się oczywiście zmienia, rotuje, natomiast tutaj ta trójka jest raczej niezmienna. Dlaczego Rakowowi ciężko ten atak pozycyjny budować i tych oczekiwanych goli nie ma? Być może jedną z przyczyn jest to, że Korona na przykład podwajała wahadło i mimo tego, że Jean Carlos jest fantastyczny w pojedynku 1 na 1, no to tutaj ma pojedynek 1 na 2, więc są ciężary, więc podubie, podubie, podubie i najprawdopodobniej wycofa, no ewentualnie może spróbować tutaj 1 na 1 i dośrodkowanie, natomiast akurat w tej konkretnej sytuacji w polu karnym zawodników niewielu. To samo dzieje się po drugiej stronie, czyli Korona bardzo umiejętnie tutaj podwajała, bo niesamowicie ważna rola tego skrzydłowego, który w obronie musi swoje zrobić. W wyprowadzaniu Raków najczęściej buduje z trójką obrońców plus Trelowskim, a wsparcie stanowią dwaj środkowi pomocnicy. Korona, gdy podchodziła wyżej, nie radziła sobie z Rakowem właśnie z tego względu. To znaczy nawet jeśli Korona grała system na system, czyli 3-4-3 na 3-4-3, nie podchodziła 1 na 1, przy wyższym pressingu był tylko jeden pomocnik, co sprawiało, że Raków był w stanie spokojnie wychodzić spod presu. Jak widać, drugi pomocnik był dużo niżej, ewentualnie mógł też doskoczyć stoper, celem była jednak czwórka z tyłu, która musiała być w większości przypadków. Widzew pewnie będzie grać klasycznym 4-4-2, co może teoretycznie ułatwić odcięcie dwóch pomocników Rakowa w wyższym pressingu, ale ciekawe, jak Widzew zadba o dziesiątki Rakowa. Korona chciała to robić poprzez wyskakujących stoperów, na przykład tutaj, ale tylko wtedy, gdy drugi numer 66 wrócił do czwórki z tyłu. To jednak był w stanie wykorzystać Raków i na to warto zwracać uwagę. W meczu z Koroną Raków nie wykonywał ruchów, gdy piłkę dostał wahadłowy, ale gdy wahadło zgrało piłkę do środka, wtedy zaczynały się rotacje. Momentami podłączał się stoper, ale najczęściej wahadło schodziło wtedy do środka, aby od razu oferować na wycofanie. Co zresztą stało się w tej sytuacji. Tutaj podobna sytuacja, piłkę dostaje lewy wahadłowy i momentalnie ma granie po linii, gdzie zbiega dziesiątka. Następnie sam w ciemno wbiegał do środka. To też będzie wyzwanie dla Widzewa, kto się kim zajmuje. Można założyć, że do dziesiątki może doskakiwać stoper, ale co gdy dziesiątka zbiega do boku? Najprawdopodobniej może być sytuacja taka, że Shehu czy Alvarez będą asekurowali, gdy Żyro zejdzie do środka, będzie przesunięcie. To już się działo w kilku meczach. Shehu i Alvarez akurat w kontekście defensywy naprawdę zrobili olbrzymią robotę, bardzo fajnie ze sobą współpracują i to wydaje się, że jest atut. Ta środkowa strefa przed polem karnym jest często zabezpieczona skutecznie, a dodatkowo jest bardzo ważny argument w postaci tych wyjść. To, co pokazał Widzew Łódź, głównie właśnie Alvarez i Shehu w meczu z Zagłębiem Lubin, z tego co pamiętam, aż 10 razy Widzew wychodził z kontry poprzez właśnie zagranie w pierwsze tempo albo w drugie tempo przez Alvareza czy Shehu. Jeśli chodzi o Raków w ataku, nie spodziewałbym się tutaj fajerwerków, zwłaszcza kluczowa będzie asekuracja w defensywie. Często napastnik Rakowa stara się grać na ścianę, rzadko atakuje przestrzeń. Robią to jednak jego koledzy, tak zwana gra na trzeciego. W tej sytuacji właśnie po grze na ścianę doszło do strzału. Jak wygląda Raków w defensywie? Po pierwsze wysoki pressing, po drugie obrona niska, po trzecie zabezpieczenie stałych fragmentów gry. Raków w pressingu najczęściej to jest dwójka z przodu, Korona zaczynała tutaj w podobnym układzie jak Widzew Łódź. Raków chciał zmusić Koronę do gry przez środek lub dłuższą piłką na prawo, odcięcie lewego stopera plus Lopez odcinający prawą stronę.
Pressing to jednak znak rozpoznawczy Rakowa już od czasu mistrzostwa sprzed 2 lat. Wtedy zapoczątkowali oni modę na pressing. Wykonują 59% skoków pressingowych na połowie rywali, drugie miejsce miało 50%. Nawet jeśli tutaj teoretycznie pres Rakowa nie działa, bo szóstka Korona odwraca się z piłką, to za moment do kolejnego pomocnika Korony doskakuje jeden środkowy pomocnik, drugi, który się wrócił, dziesiątka, która się wróciła. To pokazuje dyscyplinę Rakowa. No i to w kontekście trenera Papszuna, czy w ogóle Rakowa Częstochowa jest imponujące i to trzeba powiedzieć, że to jak ci zawodnicy, z jaką oni taką energią doskakują do rywali, z jaką energią oni, mam wrażenie, że potrafią czerpać radość z grania w obronie, co jest imponujące i pokazuje, że takie silne poczucie sensu jest u zawodników z Rakowa, co z kolei skłania do tego, że czapki z głów dla sztabu trenerskiego. Ostatecznie ta akcja zakończyła się dłuższym podaniem i właśnie to był cel Rakowa. Jeśli nie odbiór, to odbiór w to drugie tempo. Raków w niskiej obronie 5-2-3, totalnie zamknięty środek pola, najczęściej dziesiątki nieruchome kryją półprzestrzeń, rzadko zbiegają stricte do boku. Z boku Raków opiera się na swoich wahadłach, to oni mieli doskakiwać wyżej, gdy pomocnik schodzący do lewej z Korony przejmował piłkę. Wtedy cały blok musiał się przesuwać i jak widać nie zawsze się to udawało. Przez co Korona mogła liczyć na to, że jej skrzydłowi będą mieli czas na przyjęcie piłki, a także napędzenie akcji. Tutaj już dobrze skoordynowany pres, czwórka z tyłu, wahadło doskakujące do boku, środek odcięty. Warto jednak pamiętać, że to specyficzny mecz. Im dłużej trwał mecz, tym niżej i bardziej konserwatywnie zachowywał się Raków w obronie. Tutaj już typowo zostawili bok wolny i trzeba zakładać, że jeśli dystans dla wahadła będzie zbyt duży, nie będzie owych skoków pressingowych. Tak samo pewnie będzie pod koniec meczu przy korzystnym wyniku. Mimo wszystko boki to na pewno miejsce, gdzie trzeba szukać przewagi z Rakowem. Korona często starała się przypinać wahadło jak tutaj, a to oznaczało, że skok pressingowy nie był możliwy i koniec końców Korona spokojnie mogła wyprowadzić piłkę bokami. Zabezpieczenie stałych fragmentów gry to też pokazuje inklinację Rakowa, że przede wszystkim, takie kojarzę hasło, po pierwsze nie stracić. Wydaje mi się, że taka intencja jest u Rakowa Częstochowa. Muszę powiedzieć, że pamiętam mecz, gdy Raków przyjechał do Widzewa i Marek Hanousek dostał czerwoną kartkę. Jeśli pamiętasz ten mecz, chętnie połączę się z Tobą w bólu, ponieważ Raków atakował i w 60., 70. minucie strzelił gola na 1-0. Mistrz Polski, przypominam. I później zaczęło się coś, co było naprawdę smutne. Zawodnicy kładli się, leżeli, grali na czas, piłka nawet leciała gdzieś w stronę trenera, wtedy jeszcze trenera Szwargi, on przepuścił piłkę między nogami, żeby kraść te sekundy. I z perspektywy kibica, bo byłem wtedy na trybunach, to było bardzo smutne, bo ja oczekiwałbym tego, że mistrz Polski Grając z rywalem, który gra w 10, będzie chciał strzelić drugą, trzecią bramkę, będzie chciał pokazać, że jest mocny, bo też ma do tego umiejętności, zawodników, przewagę jednego gracza, więc wydaje mi się, że skuteczność skutecznością, 3 punkty trzema punktami, ale są okoliczności, w których no po prostu piłka nożna dla kibiców, dlatego to jest taki kierunek, gdzie odzywa się we mnie kibic i myślę sobie, show must go on, no grajmy do przodu. Dlatego mam nadzieję, że właśnie w tym meczu, w najbliższą sobotę Widzew utrze nosa Rakowowi i w końcu przełamie tą niefortunną serię. Tak mi się wydaje, że można mówić o serii, bo nie kojarzę, żeby Widzew w ostatnim czasie wygrał z Rakowem i w końcu to zwycięstwo przyjdzie. Jeśli chodzi o wsparcie, ostatnio algorytm trochę zaniżył, być może to jest kwestia treści. Napisz w komentarzu, jakich treści byś oczekiwał, czy to w sferze mentalnej, technicznej, taktycznej. Piłka nożna, na piłkę nożną bardzo kompleksowo patrzę, współpracuję z całym sztabem specjalistów, więc myślę, że jesteśmy w stanie zaoferować content na wielu polach. Ideą jest oczywiście to, żeby dzielić się informacjami, dzielić się swoim spojrzeniem, ale robię to dla ludzi, którzy to oglądają, dlatego robię to przede wszystkim dla Ciebie. Także kilka komentarzy już było, bardzo szczerych, dlatego ja to mega doceniam. Także walcie. No i co? Kto odważny, zapraszam do typowania wyniku. Byłem na treningu w środę, czyli 3 dni przed meczem i jeden z takich wiernych kibiców obstawił łatwe 2-0 dla Rakowa. Ja pozwolę sobie obstawić 1-0 dla Widzewa, konsekwentnie strzelcem gola Imad Rondić. Takie są moje przewidywania na ten mecz. Ciekaw jestem Twoich. Pozdrawiam.